Dzisiaj ma taki szczególny charakter, ponieważ
Dobra, dobra. I masz teraz ja.
Proszę. Tak,
Dołączę do pana senatora, jak mogę.
Też trzeba nawet tutaj.
Tak
I dzieci wojny w Pruszku.
Nie tylko dzieci wojny. Kaziu, rób zdjęcia.
No robi, robi, już pani robi.
Stasia, trzymaj. Stasia, Stasia, ty trzymaj teraz. Stasia, trzymaj.
Raz, raz. 23 roku Sejm RP ustanowił nowe święto państwowe, które upamiętnia najmłodsze i najbardziej bezbronne ofiary działań wojennych.
Apel Stowarzyszenia Dzieci Wojny w Polsce. My, Dzieci Wojny, reprezentujący 29 oddziałów naszego stowarzyszenia z całej Polski, stoimy tutaj pod najsmutniejszym pomnikiem martyrologii dzieci, aby przywołać pamięć o tragedii dzieci w czasie II wojny światowej. W tym roku mija już 80 lat od jej zakończenia. Szczególnie w tym dniu czujemy się w obowiązku występować ze stałym apelem do rządów państw odpowiedzialnych za pokój na świecie. Tym razem pragniemy im zadedykować słowa zapisane w akcie erekcyjnym tego smutnego pomnika, zwanego powszechnie pomnikiem pękniętego serca, pod którym ogień pamięci płonie od 27 kwietnia 2011 roku. A słowa te brzmią: Niech pomnik ten przekazuje przyszłym pokoleniom nasze wspólne myśli, nasze wspólne wołanie: nigdy więcej wojny, nigdy więcej obozów. Jednocześnie stojąc nieopodal niemieckiego obozu dla polskich dzieci i młodzieży przy ulicy Przemysłowej, gdzie było osadzone kilka tysięcy małych Polaków, ciężko ponad swoje siły pracujących, umierających z głodu, z wyciężenia, nieludzko traktowanych. W 80. rocznicę wyzwolenia i likwidacji tego obozu, za dalszymi słowami aktu erekcyjnego pomnika wołajmy: nigdy więcej takich obozów. Tymczasem na świecie rozgrywają się dramaty, zwłaszcza dramaty dzieci. Nie ustają konflikty zbrojne ani w Ukrainie, ani w strefie Gazy. Dzisiaj są zabijane, głodzone, zabierane od rodziców i wywożone w głąb Rosji, pozbawione swojej tożsamości. Zarówno tu, jak i w strefie Gazy często są bez pomocy humanitarnej. W koniecznych przypadkach operuje się dzieci nawet bez użycia środków znieczulających. Nie ma lekarstw, wody i jedzenia. My, dzieci wojny, krzyczymy: stop takim praktykom. Mamy moralne prawo sprzeciwiać się dyktatowi wielkich państw do niesprawiedliwego stanowienia o porządku świata, napaści na małe państwa, anektowania ich terytoriów. Apelujemy o zaprzestanie walk na wszystkich frontach, krzywdzeniu i zabijaniu dzieci. Tak niedawno umierający papież Franciszek swoje cierpienie ofiarował za pokój na świecie. I my, dzieci wojny, tak bardzo doświadczeni nieszczęściami wojennymi, mamy obowiązek nie tylko apelować, ale wręcz żądać pokoju dla dzieci, dla nas wszystkich. Dołączcie do naszego apelu. Szanowni Państwo, apel ten ma szczególne znaczenie w dniu dzisiejszym, po ataku dronów naruszających przestrzeń powietrzną nad wschodnią granicą naszego kraju. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, z okazji dzisiejszych uroczystości list do uczestników dzisiejszego wydarzenia skierował szef Urzędu Kombatantów i Osób Represjonowanych, który odczyta dyrektor Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu dr Sylwia Wielichowska.
Do uczestników obchodów Narodowego Dnia Polskich Dzieci Wojny w Łodzi. Szanowni Państwo, witam uczestników ogólnopolskich obchodów Narodowego Dnia Polskich Dzieci Wojny, które w randze Święta Narodowego upamiętniamy po raz trzeci. O tragicznym losie polskich dzieci i młodzieży podczas wojennej pożogi trudno zapomnieć. Traumy, okaleczenia psychiczne i fizyczne ocalałych pozostawiły na zawsze piętno w psychice dorosłych. Żywym ogniem paliła pamięć o dzieciach utraconych, wywiezionych, wynarodowionych, osieroconych, zmarłych z głodu, chorób, wyczerpania czy wręcz zamordowanych. Tu w Łodzi o krzywdzie wyrządzonej najsłabszym i najbardziej bezbronnym mieszkańcom Polski zawsze pamiętano w sposób szczególny. Tu bowiem, na łódzkich Bałutach przy ulicy Przemysłowej niemiecki okupant założył jedyny obóz koncentracyjny tylko dla dzieci, przetrzymywane w prymitywnych warunkach, głodzone i torturowane zaprzęgnięto do niewolniczej pracy. Więziono tu dzieci bezdomne, osierocone, pozbawione rodziców, których wywieziono na roboty do Niemiec, do obozów koncentracyjnych czy więzień. Trafiały tu także dzieci członków ruchu oporu i więźniów politycznych, których uważano za dzieci polskich terrorystów, w cudzysłowie. Według relacji świadków osadzono tu nawet niemowlęta. To na Przemysłową przywieziono z Mosiny pod Poznaniem blisko 60 dzieci, które żandarmeria i gestapo aresztowało za współpracę rodziców z polskim podziemiem niepodległościowym. Dzieci te traktowano ze szczególnym okrucieństwem. Właśnie do tych wydarzeń 10 września 1943 roku nawiązuje dzisiejsze święto. Stojąc przed wymownym pomnikiem pękniętego serca, wpatrujemy się w szczelinę, w której znika odwrócona tyłem zwielokrotniona postać wychudzonego dziecka. Dziecka, któremu zabrano radość, szczęście i beztroskę, skazując na głód, zimno, poniewierkę i w wielu przypadkach na śmierć. Myślami obejmujemy dzieci, ofiary nalotów z września 1939 roku, dzieci wywożone w bydlęcych wagonach na Sybir, dzieci osadzone i mordowane w obozach koncentracyjnych, dziecięce ofiary rzezi na warszawskiej Woli, okrutnych zbrodni UPA na Wołyniu, odbierane rodzicom, przepraszam, i wynarodowione dzieci Zamojszczyzny, dzieci pozbawione rodziców, mordowanych w ramach zbrodni katyńskiej, w Piaśnicy, Palmirach, w masowych egzekucjach, dzieci żołnierzy wyklętych i ofiar obławy augustowskiej, polskie sieroty z Indii, Afryki i Nowej Zelandii i wszystkie polskie dzieci, które doświadczyły piekła II wojny światowej. Odebrano wam życie, dziś dajemy wam tylko pamięć. Czytamy na jednej z tablic przed pomnikiem. Dziś, upamiętniając cierpienia polskich dzieci wojny, chylimy czoła przed tymi, które po wojennej hekatombie znalazły siłę, by dźwigać ze zgliszcz swój kraj, przekazując kolejnym pokoleniom świadectwo wojennych doświadczeń. Szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Lech Parell.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zacznę pytaniem. Jakim trzeba być człowiekiem, żeby skrzywdzić dziecko? Jakim trzeba być społeczeństwem, żeby to aprobować? Jaką trzeba być cywilizacją? A Niemcy tego dokonali. Dzisiaj przywołujemy pamięć dzieci wojny, tych, które tutaj na ulicy Przemysłowej doznały krzywdy. Złamane życiorysy, nadwyrężona psychika, głód, cierpienie, codzienna bolączka. To absolutna zmiana rzeczywistości w ich życiu, która rezonuje na lata, na dekady, często na całe życie. Dzisiaj wskazujemy wydarzenia z 1939 roku, ale trzeba powiedzieć sobie jasno, czy po tamtych wydarzeniach aż tak dużo się zmieniło? Czy na świecie nie ma sytuacji, nie ma miejsc, gdzie dzieci cierpią? Są. Sama Organizacja Narodów Zjednoczonych wskazuje, że jest 41 tysięcy przypadków w samym zeszłym roku różnego typu wydarzeń, w których cierpią dzieci. A to tylko część całej statystyki. Instytucji jest wiele, organizacji, a skala jest jeszcze większa, bo cierpień, które nie zostało odnotowane na świecie, jest mnóstwo. Spotykamy się tutaj, ponieważ chcemy wyrażać brak zgody na to, żeby dzieci, żeby młodzież, żeby ci, którzy są niewinni i ci, którzy dopiero się kształtują w rzeczywistości i w świecie, który ich otacza, byli chronieni. Że tak jak w większości z nas dzieciństwo było dane i było dane w pokoju i spokoju, tak żeby przyszłe pokolenia ten pokój i spokój miały. Bo nie godzimy się na to, żeby dzieci cierpiały. Nie chcemy przechodzić obok ich cierpienia, ich bólu. Ta głęboka niezgoda, która nas tutaj jednoczy, to wyraz naszej siły jako społeczeństwa, żeby przeciwdziałać w przyszłości takim wydarzeniom. I mamy w pobliżu nas, już przed chwilą wspomniana Ukraina. Dzieci, które są porywane i wywożone do Jakucji, Buriatii, na Magadan, Kołymę, dawne tereny Imperium Mongolskiego, żeby zasiedlać, żeby wzmacniać tam populacyjnie, bo takie są cele Rosji.
I to jest krzywda na tych dzieciach, która się odbywa. I na tą krzywdę też nie ma zgody i na każdą inną, która będzie się wydarzała. Dziękuję wszystkim organizatorom, którzy sprawili, że dzisiejsze uroczystości mają miejsce. Ta nasza wspólna siła i wspólny wysiłek ma być przesłaniem do tego, aby jak najmniej dzieci cierpiało. Czy uchronimy wszystkich? Nie. Ale to nie znaczy, żebyśmy nie trwali we wspólnym wysiłku ku temu, żeby takie sytuacje już nie miały miejsca. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, stoimy dzisiaj w miejscu, które przesiąknięte jest dziecięcym strachem, dziecięcą trwogą, rozpaczą, głodem, ale też w miejscu, które skropione zostały krwią najmłodszych łodzian w czasie II wojny światowej. Dlatego zwracam się dzisiaj do Was, dzieci wojny, dziękując Wam za to, że udało Wam się przetrwać ten trudny czas, że przetrwaliście okupację. Dziękujemy Wam za to. Zabrano Wam dzieciństwo, zabrano Wam marzenia, ale nie zabrano Wam i nie zabiorą nigdy tego od nas, co możecie dostać, czyli naszej pamięci. Dziękujemy Wam, że dajecie świadectwo tych trudnych czasów, tego cierpienia, tej pożogi wojny i my będziemy o tym pamiętać. Będziemy tutaj przychodzić co roku i oddawać Wam hołd, dziękując za to, za Wasz wkład w budowanie wolnej ojczyzny, wolnej Polski. Ale zwracam się też do młodego pokolenia, które jest dzisiaj tutaj z nami. Musicie pamiętać, że nic nie jest dane raz na zawsze. Pokój też nie jest dany raz na zawsze. Najlepiej widać to po tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą u naszego sąsiada. Ale musicie też pamiętać, że wojna bierze się z nienawiści i z braku szacunku do drugiego człowieka. Dlatego tak ważne jest w tych czasach, abyście protestowali przeciwko hejtowi w internecie, żebyście przeciwstawiali się przemocy rówieśniczej, bo jeśli tego nie zrobicie, to niestety czeka nas kolejna wojna, bo znowu znajdzie się jakiś człowiek, który będzie uważał, że jest ważniejszy, że jakieś narody są mniej ważne i może chcieć je zlikwidować. Musicie się temu przeciwstawiać. Dzieci wojny to najsmutniejsze dzieci. To dzieci, którym zabrano wszystko. Dzieci, które zamiast matczynego ciepła dostały zimno i ból i głód. Niemcy nie szczędzili ani kobiet, ani dzieci, ani osób starszych. Ta wojna była jedną z najtragiczniejszych i najbardziej okrutnych wojen w historii całego świata. Cześć ich pamięci.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim dziękuję za zorganizowanie dzisiejszego dnia. To jest ten dzień, kiedy 80 lat temu Aresztowano nas, dzieci mosińskich. To jest ten dzień, w którym Niemcy aresztowali 566 osób dorosłych i rozwiozły te dzieci i starszych po obozach koncentracyjnych. My jesteśmy tam siedzący i ja właśnie tu, z tego miejsca obok, za moimi plecami. Jak trudno wraca się do tego momentu i co do niektórych rzeczy, które mają miejsce od tamtego okresu czasu do dnia dzisiejszego. Obóz na Przemysłowej 16, tak to wtedy nazywano, był obozem koncentracyjnym założonych przez niemieckich faszystów. Nie nacjonalistów, tylko faszystów niemieckich. Pomimo takich cierpień, które tutaj przeszły nasze dzieci, do dzisiaj nie można tego słowa wykreślić z dokumentów, jakie oficjalnie krążą po urzędach polskich. To słowo nazizm pierwszy raz zagościło w naszych pismach w 60 roku. Ja znam tą historię i wiem dlaczego. Nie chcę opowiadać tych wszystkich rzeczy, bo nie czas i nie pora na to. Ale jeżeli ktoś będzie chciał, to udzielę konkretnej informacji na ten temat. Proszę Państwa, myśmy wtedy mieli 2,5, 3, 6, 8 do 16 lat. Dzieci, które kończyły tutaj 16 lat, zostały przewożone do obozu w Oświęcimiu. Sam powrót po zakończeniu wojny przekazał nasz współbrat, aresztowany mając wtedy 13 lat, Doskonale zapamiętał cały pobyt w obozie. Najpierw zamordowali mu rodziców, bo tak to nam Niemcy robili wtedy. Najpierw pozbywali się rodziców, a potem pod znakiem tego, że dzieci pozostały same, nie mają opieki, więc wywozili ich tutaj, wtedy do tak zwanej ochronki. Tym, o którym mówię, o Janku, przyjechał tutaj ze swoimi współdzieciakami z jednej rodziny, było ich 5 razem. Najmłodsza miała 6 miesięcy. I trochę za dużo czasu by zabrało, żeby przekazać jego informację, który jako 49-letni już dorosły mężczyzna dawał wywiadu dla dziennikarki w Bydgoszczy, opowiadając moment aresztowania, moment przywiezienia w obozie, moment przesiedzenia całych 2 lat i wszyscy 5 przeżyli. Ostatnią, tą najmłodszą, znaleziono w Niemczech, ale po polsku. Jak przyjechała tutaj, nie mówiła ani słowa. To było jedno piekło na ziemi. W jaki sposób my, dzieci, żeśmy to przetrwali, nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Siedzą jeszcze starsi ode mnie tutaj. Ula, Jasia, to jest właśnie ta dziewczyna, która miała wtedy 4 lata. Razem z nią w obozie już potulickim trzymaliśmy się za ręce na tych wszystkich musztrach, które Niemcy wymyślali. Trzymaliśmy się po to, żeby się nie przewrócić. Zabrano nam nazwiska i imiona. Nie pozwalano normalnie, brat do siostry nie mógł zwracać się po imieniu, tylko musiał odczytać jej numer. To teraz pytam, jak dziecko 2,5, 3 czy 4-letnie mogło odczytać numer, jak alfabetu nie znało cyfr. Ale za to były odpowiednie kary.
My, polskie dzieci wojny, błądząc w zaułkach wspomnień, pamiętamy pierwsze strzały, mrok Co niósł życia kres. My dzieci wojny, dzieci polskiej matki, wyniośli, ambitni, nieposkromieni. My dzieci wojny, dzieci polskiej matki, jesteśmy żywą pamięcią tamtych tragicznych dni. Wiemy, co znaczy wojna, wiemy, co znaczy zemsta. Życie uczy nas pokory, pamięć, przyjaźń, bólu się brata. My dzieci wojny, dzieci polskiej matki, wyniośli, ambitni, nieposkromieni. My dzieci wojny, dzieci polskiej matki, jesteśmy żywą pamięcią tamtych tragicznych dni. Echo zamierzchłych czasów ożywia dzień dzisiejszy. My jesteśmy i żyjemy w ciągłym krzyku przeciw przemocy. My dzieci wojny, dzieci polskiej matki, wyniośli, ambitni, nieposkromieni. My dzieci wojny, dzieci polskiej matki, jesteśmy żywą pamięcią tamtych tragicznych dni.